Sejwowania czy klaczowania chce nauczyć się każdy początkujący gracz na Block Dashu. Block Dash to mega OG mapa, na której można spędzić tysiące godzin, żeby właśnie nauczyć się takich oto trików. No i pytanie, jeżeli już umiesz sejwować i klaczować, no i powiedzmy nie używasz emotki skoku, co nie? To co dalej? Jaki może być kolejny challenge do nauczenia? Challenge, który wykona tylko champion? Jakbym się zastanowił, to mam jeden pomysł. Challenge, w którym na Block Dashu możesz tylko sejwować i tylko klaczować. Wyzwanie, w którym takie przechodzenie jest nielegalne. Czy nawet dotknięcie tego jest nielegalne. Kolców tak samo. Dosłownie jedyne, co możesz zrobić, to serio sejwować. Koniec, kropka. I spróbuj tak wygrać. Dzisiaj, widzowie, takiego challenge'u podejmę się z najlepszym polskim graczem. Wiadomo, że z playerem. I tym samym zrobimy też sprawdzian, ile razy zasejwuję z rzędu. Czy będą to 2 razy, może 5, może 10, a może 100 razy? Bardzo dobre pytanie. Dlatego nie waż się nawet wyłączać tego filmu. Zaczniemy od rozgrzewki i łatwiejszych etapów tego challenge'u, a potem będzie tylko gorzej. O, ty pamiętaj, że mobilizujemy wszystkich Polaków w Stumble Guys, aby wpisywali kod ABRA. Dzięki temu zyskamy w końcu polski skin. Taki kodzik ABRA wpisuj raz na tydzień. Oczywiście na końcu sklepu. I jeżeli kupujesz nowe oferty za parę złotych, Stumble Passy czy zdolności, bo teraz wiem, że na przykład jest skok, no to szefie, tylko z kodem ABRA pozdro. Widzowie, jako że ten odcinek będzie całkiem skomplikowany, to tutaj totalnie bez żartów trzeba wybrać dobrą skórkę. Moim zdaniem ten koleś będzie szczęśliwy, ale wiadomo, mogę się mylić. Mamy online serio wiele czempionów i jako że wyzwanie nie jest łatwe, to najpierw trzeba się rozgrzać. I ja spróbuję tutaj pobić swój własny rekord i rekord Polski, bo coś ostatnio właśnie tak robiliśmy na Laser Dashu legendarnym. I to się udało. Wybrałem tutaj Laser Dasha. Serio, jako rozgrzewka jest to genialna mapa, dlatego że nie tylko musisz uważać oczywiście na bloki czy lasery, ale musisz to wszystko połączyć w całość. Serio, to dość ciekawe. Ale mamy tutaj, popatrzcie, Zenciaka, mamy tutaj playera i oczywiście możemy się full bawić. Natomiast ja nie jestem tutaj po to, żeby, słuchajcie, emotkować. Ja jestem tutaj po to, żeby właśnie, słuchajcie, zrobić jakiś fajny rekordzik. Ty, a spróbujmy sobie tutaj przysejwować, słuchajcie, ciach i ciach. Dobra, rozpoczynamy, słuchajcie. Okej, nie jest źle. Forma się trzyma tego zawodnika, chociaż po jednym save'ie to nie bardzo jest co oceniać. Ale dobra, lecimy w takim razie, słuchajcie, z drugim save'em. No tak, tutaj akurat może być troszeczkę gorzej, bo no właśnie, jest ten laserek, ale w porządku, słuchajcie, już dwa save'y wyszły. Okej, nie ma problemu. Pytanie, ile będzie się dało, słuchajcie, zrobić, no nie, w jakimś maksie. Dobra, ja sobie przeskoczę tutaj, przeskoczę sobie tutaj i słuchajcie, mamy tutaj praktycznie minutkę, co nie? Minutka to może nie jest jakoś dużo, ale słuchajcie, wiadomo, wiadomo, dopiero teraz ten laser dash da nam popalić, a przynajmniej On ma taki plan. No bo ja nie mam w planach, słuchajcie, dać tutaj popalić Laser Dashowi. Ja mam w planach współpracować z nim, żeby zrobić rekord dokładnie taki z panami, tutaj szanownymi panami czempionami. Trzeba, słuchajcie, współpracować właśnie. Dobra, przejdziemy sobie tutaj tak i popatrzę, no półtorej minutki, co nie? Półtorej minutki i właśnie zaczynają się pojawiać te, słuchajcie, troszeczkę niemiłe bloczki, prawda? Ale one jeszcze nie są takie złe. Dobra, ja sobie tutaj wejdę oczywiście na górę, bo to jest taka strefa bezpieczeństwa, co nie? A tutaj, słuchajcie, co ja mogę tutaj odwalić? Ja mogę tutaj właśnie podskoczyć razem z playerem, tutaj sobie przejść do boku. Dobra, naprawdę nie jest źle, słuchajcie. Serio, póki co nawet bym powiedział, że jest zaskakująco łatwo. Ale ja sobie tak gadam, a potem, słuchajcie, to wykrakam i potem tyle z tego będzie, bo kurczę, Abera lele poodpada. No i ja bym bardzo, bardzo nie chciał tutaj odpaść, co nie? Ale spoko, spoko, bo już serio robi się coraz szybciej, robi się coraz gęściej, robi się coraz więcej właśnie dziwnych rzeczy. Dawaj tutaj sobie czapą podejdziemy. No dobra, widzowie, to zagęszczenie robi się już całkiem spore, ale my oczywiście ciśniemy dalej pod rekord. O nie! Spalił nam się, zęciak nam się, słuchajcie, swajczył. O yo, niedobrze, niedobrze, ale za to, słuchajcie, zostaje player, więc dawajcie, podskoczymy sobie tutaj. Fajne już to jest, że możemy przeskakiwać właśnie, słuchajcie, tutaj po tej wysokości, więc to jest akurat naprawdę pomocne. Dobra, dawaj, dawaj player po tej mojej trampolinie, czapence, trampoliniencja. Wiadomo. Dobra, ja sobie tutaj przejdę. Oj, oj, skibidi, ale tutaj, słuchajcie, było blisko, co nie? Ale dobra, my lecimy dalej, my lecimy, wiadomo, że dalej. Okej, ja sobie tutaj kminię, wiecie co? Wejdę sobie na to, teraz wejdę sobie tutaj na to właśnie na bezpiecznie, teraz sobie przejdę na to w miarę na bezpiecznie. Ej, naprawdę, ten laser dash, słuchajcie, dobrze dowozi, co? Ależ on dowozi, słuchajcie, dzisiaj, kurczę. Ty, bez jakiejś takiej, wiecie, zdolności, żeby się klepać z kimś innym, to naprawdę na tej mapie i nie się gra. Kurczę, przetrwaliśmy tam 3 minuty i to w sumie prawie 3 minuty. Teraz czuję się fest rozgrzany i zasady wyglądają tak. Biorę sobie zdolność piłki, w sumie zamiast buta. Mam teraz skok, czapkę, piłkę, a w zasadzie to nawet tarczę. I każda kolejna gra będzie troszeczkę trudniejsza. Zmienimy sobie skórkę na tego gościa i już wam dalej tłumaczę, co robimy. Wybierzemy sobie block dash, ale to dwie osoby, czyli ja plus player. I w tym momencie, słuchajcie, nie mogę przechodzić bloków w normalny sposób. Pewnie to kojarzycie z jakiegoś odcinka sprzed kilku dni. Tutaj, słuchajcie, jest to tylko jedna giereczka, więc spokojna głowa. Po prostu chcę wam pokazać, że o, nie mogę zrobić czegoś takiego. To jest zabronione. Albo mogę sobie zasejwować, albo mogę sobie użyć zdolności skoku. Jeżeli przejdę taką jedną ścianę, no to już uznajemy całą falę za przeszedł nie w show, nie wiem jak to odmienić. Rozumiecie, widzowie. Mogę zrobić sobie coś takiego też oczywiście jak najbardziej, nie ma żadnego problemu, po prostu nie mogę normalnie tego przechodzić. Więc jeżeli chcę, to oczywiście sejwiki jak najbardziej wchodzą do gry, zero zmartwienia. Mogę też przejść górą. Tak jak mówię, pierwsza gierka będzie łatwa, spokojnie, widzowie.
Ale potem wcale już, słuchajcie, tak kolorowo nie musi być. Naprawdę, słuchajcie, nie musi wcale aż tak prosto być. Mogę użyć sobie czapki, mogę sobie użyć piłki i to tak czy... O, tutaj to wiecie co? Muszę sobie w miarę górą przejść, co nie? Bo on mi rozbił, ale ja nie mogę, słuchajcie, tak. Ja nie mogę, słuchajcie, w taki mega prosty sposób. Dobra, trzy, słuchajcie, falki z rzędu, ale w porządku. Ty, cztery takie same? Co ty dajesz, chłopie? Ej, pierwszy raz chyba w życiu widzę coś takiego. Dobra, to wiecie co? Dawajcie, walniemy sobie tutaj jeszcze save it. To los papitos. Tutaj, słuchajcie, też można by sobie zasejwować. Tak mi się wydaje, słuchajcie, te save'y naprawdę się dobrze trzymają gracza. A tutaj dawaj sobie przejdziemy trampolinką. Nie, no naprawdę jest dość łatwo, słuchajcie. A tutaj, ej, dawaj podwójnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, nie wyjdzie. Ja wiedziałem, że to nie wyjdzie, ale po prostu już nie chciałem grać dalej, bo to jest zbyt proste. Chociaż ja wiem, wy powiecie, że po prostu odpadłem. I zostawmy to tak. Nikt się nigdy nie dowie, jaka jest prawda. I jako że teraz ma być delikatnie trudniej, to uwaga, wymieniam zdolność skoku właśnie na buta, z którego i tak nie mogę skorzystać. Po prostu tracę jeden slot. Mogę użyć piłki, mogę sejwować, mogę użyć czapki, ale skoku już tu nie mam. Czy to sprawi, że naprawdę będzie ciężej? Tamten etap naprawdę mega prosto został zaliczony. Powiedzmy sobie szczerze, serio to było mega ultra S. Czy teraz będzie zupełnie inaczej? Nie byłbym taki pewny. Słuchajcie, akurat nie mam skoku, ale naprawdę nie ma też potrzeby używać absolutnie cały czas skoku. Sami rozumiecie. Oczywiście, tak, mogę wziąć sobie tutaj piłę, mogę sobie wziąć, słuchajcie, nie wiem, chociażby właśnie czapę, tak jak to... Ej, ona przenika przez te klocki? Powiem szczerze, że tego nie wiedziałem, słuchajcie. Powtarzam tą giereczkę, ale poczekajcie, poczekajcie. Ta giereczka też nie ma być od pobicia rekordu. Ja chcę po prostu zobaczyć, czy zawsze jak rzucisz piłkę w te rozwalające się, słuchajcie, bloki, kurczę, to czy ona przeniknie przez ścianę? Czy to był największy bug w moim życiu? To wyglądało, słuchajcie, przekozacko. Muszę to przetestować. Dobra, słuchajcie, tu jest, patrzcie. Patrzcie, leci czapa. Nie ma, co? Ej, dobra, faktycznie, przez te rozpołowione bloki ta czapka się baguje. Nie, dobra, zobaczmy to jeszcze z dwa razy, serio, żeby mieć przynajmniej potwierdzenie. O kurde, ale to było dziwne. Dobra, rzucam tutaj. Ej, a tutaj to no... Wow, co? Dobra, robię to, słuchajcie, rzucam tu. Okej. Okej, ona działa raz, raz jak jej się podoba, drugi raz jak jej się podoba. Więc teraz sprawdzian ostateczny, a mianowicie robię tak! Przenika! Jak podskakuję i używam czapki, to ona sobie, kurczę, przenika. Dobra, patrzcie na to. Czyli ciach? No tak! Co? Co ja? Ej, kompletnie tego nie wiedziałem. Ale dawajcie, rozgrzewkowo walimy klacza. Na trzy kratki wysoko. Oj, dobre to było, co? To było, słuchajcie, naprawdę dość dobre. Oj, nie wystarczyło mocy i szybkości. Dobra, widzowie, żeby to przyspieszyć, to zmieniamy jeszcze zasadę. Poza tym, że nie mam skoku, to nie mogę już przechodzić, słuchajcie, górą, tak jakbym chciał, typu, że nie mogę teraz skorzystać, słuchajcie, z tego. To, co mogę z kolei zrobić, to przejść sobie przez to i tutaj sobie jak najbardziej, słuchajcie, zasejwować. Do tego mam prawo, bo to się, słuchajcie, liczy jako jedna przeszkoda. Tak, ustalaliśmy, co nie? Rozumiecie, co mam na myśli. Dobra, tutaj spróbujmy sobie klaczyka walnąć. Ciach i ciach! Let's go! Tutaj to ja uwielbiam, słuchajcie, to robić sobie górą, pomimo że oczywiście nie zawsze wyjdzie, często się zbaguje. Z tarczą to jest w ogóle przekozacko, bo naprawdę z tarczą to aż miło to się robi. Naprawdę, słuchajcie, mega miło to się robi. Dobra, tutaj tak czy inaczej, słuchajcie, robimy ciach i ciach! Dokładnie tak. Oj, to co? Tutaj górą. Wiadomo, słuchajcie, wiadomo, jak żeby inaczej. Etap oczywiście jest zaliczony. Dobra, wybieramy tego skina i teraz pozbywam się zdolności czapki. A wezmę sobie, nie wiem, slapa, czopa, cokolwiek i tak tego nie używam, co nie? Śmieszny bug, że mam to niby co, na zero? Co jest z tą grą? W sumie zostaje nam piłka, no tarcza też wiadomo, jest spoko. I teraz można powiedzieć, że nasz challenge zaczyna robić się coraz sensowniejszy, prawda? Tak, ustalaliśmy od początku, ma być coraz ciężej, na początku była rozgrzewka. Teraz, słuchajcie, już faktycznie można powiedzieć, że po prostu trzeba uczciwie grać, trzeba uczciwie sejwować, chociaż no ta gra naprawdę lubi przyciąć. Ja oczywiście mogę zrobić coś takiego, co nie? Jeszcze tą piłkę mam. Mogę się nią ratować, natomiast to nie znaczy, że słuchajcie, chcę cały czas to robić, co nie? Zwłaszcza, że ona i tak będzie musiała się wczytywać. Dobra, klacze, klaczyki, słuchajcie, czyli tak i wracamy. Dobrze, dobrze, dobrze. No to tutaj w takim razie po prostu save'ik, co nie? Okej, idź. Okej, dobra, tutaj ledwo. Biorę sobie tarczę i mogę sobie właśnie zrobić tak. Okej, ta tarcza jeszcze nam pomaga. Natomiast ja nie wiem, czy ta tarcza to tak naprawdę nie powinna z nami zostać do samego końca, bo kurczę, ona jest taka, ona jest dobra pod ten challenge. Ona wcale nie pomaga ci jakby w sejwowaniu. Wow, nieźle przylagowało, a i tak się udało. Ale naprawdę, o! Ten etap jest grubo zaliczony, skoro to nie ja odpadłem. Wow, jestem w szoku. No niestety, piłeczka może i była fajna, ale teraz mówimy papa. Znowu cię coś zbagowało, mam zerowy poziom. Ej, bez kitu. W zasadzie zostaje tylko tarcza, ale tak jak mówiliśmy, ona jest spoko. Wziąłem gościa Monopolii i teraz naprawdę robi się ciężko. Mamy aż 4 czempionów i aspirującego czempiona Aberalele. Proszę tylko się nie klepać. Oczywiście nikt poza playerem nie wie, jaki robię challenge. Serio, tylko player o tym wie. Dlatego serio może nie być tak łatwo. Chłopaki mogą się klepać, chłopaki mogą blokować. Serio może być naprawdę niełatwo. Ale tutaj przynajmniej jeszcze moim zadaniem nie jest, aby sejwować na każdej jednej rzeczy z rzędu. Co mam na myśli? Mogę na przykład zrobić faktycznie tak i po prostu sobie przeskoczyć. A potem nawet to nie będzie dozwolone. Masakra potem, słuchajcie, będzie. Tylko tyle wam powiem. Naprawdę, potem będzie już taki hardcore, że ja nie wiem za bardzo co powiedzieć, nie? Patrzcie, i tak każdy z chłopaków podłap... Uuu, nieźle tutaj dał. Dobra, tutaj to musimy jakoś tak. Ciach i cia... Ej, kurczę, jest naprawdę tak mało miejsca, jest tak mało miejsca, jest tak dużo chłopów, że serio, ja nie wiem, jak my to robimy, ale przynajmniej raz mogę sobie...
Mhm. No to fajnie było. I choć etap jest zaliczony, no to słuchajcie, tarcza też mówi papa. Czyli w tym momencie nie mam już żadnej zdolności, która może mi pomóc. A przypomnę, że nie mogę przechodzić normalnie bloków. Czyli albo mogę przenikać przez ściany, albo mogę klaczować, albo mogę sejwować, albo nie wiem co dalej. Robi się naprawdę ciężko. No i gramy teraz w dwójkę, bo poziom spocenia tam niestety był zbyt duży. Kurczę, jeżeli ja przegrywam w jakimś challenge'u przez to, że ktoś mnie emotkuje, no to rozumiecie, po prostu musimy grać sami. Oczywiście, zasady są takie, że dalej mogę to robić, ale wystarczy, niestety. Bardzo bym chciał, ale nie mogę użyć tarczy. Tutaj dobrze znamy zasady. Wiemy, że mogę sobie tak przeniknąć i mogę sobie tutaj zasejwować, bo to się liczy jako jedna fala. Dobra, tutaj zrobimy sobie ciach i ciach. Oj, piękniutko. To co tutaj robimy? A, dawaj, pół! O, dobrze. I pół. O, jak dobrze. Dobrze oddał. Dobrze chłopak oddał. Tutaj bym nawet spróbował bokiem, słuchajcie, zrobić jakiegoś klacza, ale dobrze wiemy, że to po prostu nie wyjdzie bez zdolności, bo jest za mała odległość. No niestety. Choćbym bardzo chciał, no to niestety, słuchajcie, nie. Absolutnie nie ma takiej opcji. Dobra, save'ik tutaj poszedł. Ej, właśnie! Przenikanie przez bloki. To jest coś, co może, słuchajcie, potencjalnie mi pomóc. Pół, pół! Oj, nie. Oj! Oj, przepraszam. Czy wybaczycie mi jeden taki, jakby, no sorry, naprawdę, ale próbowałem przeniknąć, sami widzieliście. Nie no, chyba nie będziecie na mnie źli za jakąś jednorazową akcję, co nie? Dobra, tutaj górą, wiadomo, wiadomo, nie ma innej opcji, serio, no nie, znaczy, okej, mógł być safe. Natomiast problem jest taki, że potem, słuchajcie, na jeszcze kolejnych etapach, nie, już nie będę mógł, słuchajcie, tego kolcami przechodzić. Niestety, ale nie. Dobra, po, po! I tego też na następnych etapach nie będę mógł robić. Ale póki jeszcze mogę, no to spoko. Dobra, tutaj robimy sobie pół i pół! O, oj, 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 do góry, do góry, no, no naprawdę. Dało się to zrobić, serio, ale ze zdolnościami byłoby mega S. Okej, widzowie, ja nie wiem, czy wy wiecie, ale no serio, player ze mną na Discordzie cały czas pisze i on wie, co ja robię, ale on też to robi. Okej, bo ja tego może nie powiedziałem jakoś mega, mega wcześnie, ale on też robi te wyzwania. Więc on teraz oczywiście też może już tylko i wyłącznie sejwować. Nie, nie ma nawet opcji na użycie, słuchajcie, kolców. Każda jedna ściana, słuchajcie, każda jedna struktura musi być albo przez przenikanie zrobiona, albo przez save'a, albo przez klacza. Nie ma innej opcji. I nie chodzi właśnie o ścianę, tylko o falę. Kumacie, co nie? Więc ja mogę właśnie zrobić sobie tutaj coś takiego. Tutaj nie mogę. No tak, czyli po prostu muszę się ustawić tutaj. W porządku. To akurat nie będzie jakoś mega ultra problematyczne. Mamy w ogóle 5 save'ów z rzędu. Ja zaraz w sumie mógłbym, słuchajcie, już je liczyć, co nie? Bo to jest chyba szósty.
O kurde. O kurde, a tutaj co? Jakoś bokiem trzeba chyba, no nie? Dobra. Ja cię... O Boże, jak blisko! O cię pierun, ty naprawdę było ultra blisko. I w takim razie, skoro doszliśmy do momentu, że już niczego nie możemy używać, czyli tylko save'y, klacze i przenikanie przez bloki, no to właśnie zaczniemy liczyć. I powinniśmy, słuchajcie, kurczę, liczyć chyba wszystko za jeden punkt. Czyli czy zrobię klacza, czy zrobię save'a, czy nawet przeniknięcie, to po prostu jest jeden punkt. I najlepiej byłoby zrobić oczywiście to na Block Dashu Endless, co nie wiem, czy jest wykonalne, ale do tego jeszcze dojdziemy. Doskonale wiemy, że gdyby tylko dać mi możliwość przechodzenia tej podwójnej grubości ścian przy pomocy skoku i nic więcej nie mogę robić przy pomocy skoku, to wiemy, żebym pewnie zrobił z 50 save'ów z rzędu, no nie? Oczywiście przesadziłem, ale szczerze, ta wartość naprawdę jest, słuchajcie, wykonalna. Natomiast ja nigdy jeszcze nie zrobiłem save'a na tamtej, słuchajcie, właśnie strukturze. Więc kurczę, nie za bardzo wiem, słuchajcie, co powiedzieć. Naprawdę, kurczę, spróbujemy oczywiście zrobić to w tym odcinku, ale czy to się, słuchajcie, uda? Bardzo dobre pytanie. Naprawdę bardzo, bardzo dobre pytanie. Dobra, tutaj to sobie możemy zrobić właśnie jakiegoś klaczyka. Okej, spoko. Tutaj to... A, tutaj to się rozwaliły te bloki z przodu. O! Chłop se oszukał O, no troszeczkę oszukaństwo tutaj było. Słuchajcie, problem jest taki, że wiecie co? Ja niestety tego nie liczę, ale spokojnie, jeżeli będzie trzeba... No dobra, tutaj nieźle zrobił. Tutaj miał do tego pełne prawo. Ja zaraz, słuchajcie, to wszystko policzę. Na spokojnie, ja to zaraz policzę, tylko spróbujmy właśnie tutaj zrobić tego save'ika, czyli tak i Czemu mnie ślizga? No tu mogło być z 10 z rzędu, co nie? No gdyby nie ta głupia, wkurzająca struktura, to naprawdę mielibyśmy kilkadziesiąt save'ów z rzędu, czy klaczy, czy innych rzeczy, słuchajcie, wykonanych. No nie żartuję. Totalnie, słuchajcie, siadłoby tego mega, mega dużo, ale no właśnie, no kurde, ja mogę sobie, wiecie, wymyślać, a potem, słuchajcie, no i tak przychodzi ta ściana i muszę to zaakceptować. Dobra, na pewno tak czy inaczej. Tutaj będzie, słuchajcie, trzeci save, dobra, okej, pach, pach! Aj, szkoda. To co, przodem robimy? Dobra, ciach i ciach, okej, jest czwarty. Dobra, pach, pach! Kurde, ale tutaj akurat mega przycięło, ale jest piąty. Dobra, to robimy od razu szóstego. Ciach i ciach, dobra, jest szósty. Pach, pach! Kurde, no, to dawaj, ciach i siódmy w takim razie. O, dobra, dawaj, teraz słuchajcie, to jest ten moment. To jest, słuchajcie, ten moment, czyli tak, ustawiam się tak, teraz wyskakuj... Ej, znowu mnie poślizgnęło. Widzowie, jako że nie jest to telewizja i sami możemy ustalać własne zasady, to słuchajcie, wziąłem tą zdolność skoku, ale nie po to, żeby nią teraz spamować, nie wiadomo po co, nie, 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 kompletnie nie o to chodzi. Wziąłem, słuchajcie, ją po to, że jeżeli pojawi się tamta struktura, to będę chciał zrobić save'a z tym właśnie skokiem, żeby przetestować mniej więcej, gdzie mogę się wybić, a gdzie nie i troszeczkę się przez to też nauczyć, co nie? Zaraz oczywiście to przetestujemy, przynajmniej taką mam nadzieję, jeżeli ta fala się pojawi. No a oczywiście, jeżeli już ją przejdziemy, No to ciśniemy dalej, nie? Jakby totalnie po prostu gramy dalej i robimy te wszystkie save'y i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no to dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj sobie zrobimy, wiadomo, ciach i ciach. Dobra, okej, tutaj bym pał, pał. O, bosko, co? Bosko, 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 bosko. Tutaj fajnie wyszło, tutaj ciach i ciach. O kurde, dobra, save'ik. Znamy się z tym save'em, znamy się z nim. I teraz, słuchajcie, właśnie chcę spróbować. Nie wiem, czy mi wyjdzie, żeby nie było, czyli ciach, ciach, okej. Dobra, aj. Teraz to on odpadł, ale ja przynajmniej już kumam, co zrobi. Dobra, widzowie, napisałem playerowi, że możemy użyć tutaj skoku. Wiadomo, da się to zrobić bez skoku i na pewno musimy się tego nauczyć. Ale ja tak czy inaczej chcę w tym odcinku zobaczyć, ile zrobimy sobie save'ów z rzędu, nawet wyrzucając, słuchajcie, jakby to coś, no nie? Akurat tą jakby jedną, nazwijmy to strukturę, co nie? W tym momencie, słuchajcie, były 3 save'y, to będzie czwarty save, o ile on nam właśnie w tym momencie o Jezu, ledwo co, ale wyszło przynajmniej. Dobra, teraz słuchajcie, będzie piąty, okej, tutaj, kurde, to przenikanie by się, słuchajcie, przydało. To jest szósty? Chyba? Dobra, pał, pał! Oj, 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 szkoda, szkoda, szkoda. Czyli to byłby siódmy w porządku. Tutaj byłby, słuchajcie, ósmy, czyli ciach i ciach. Dobra. Dobra, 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 to jest dziewiąty, okej. Pach, pach! Serio, on odpadł? Dobra, widzowie, musiałem tutaj wziąć kolejnych graczy, no bo po prostu nie mogę sobie pozwolić na to, że mi wychodzi, a potem, słuchajcie, przez to odpadamy, co nie? Serio, że ktoś inny zwarzywił. Wiadomo, to nie jest do końca wina playera, przecież tutaj laguje ta gra i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu rozumiecie, co nie? Ja muszę być tutaj pewny, że jeżeli mi wyjdzie, no to po prostu lecimy dalej. Tak czy inaczej, słuchajcie, to będzie w tym momencie trzeci clutch. Oj, dobrze się tutaj poślizgnąłem, ale słuchajcie, przeżyłem. Czyli ciach i ciach, dobra, czwarty. Dobra, tutaj, słuchajcie, lecimy w takim razie po piąty. Dobra, okej, jest piąty. Tutaj to sobie przejdziemy górą, więc na luzaczku. To co, szósty robimy, słuchajcie, czyli ciach i ciach, jest szósty. Tutaj, słuchajcie, no ustaliliśmy, że nie mogę niestety z kolców skorzystać, więc to jest siódmy. Oj, Sonia, proszę, proszę Sonia, nie blokuj, siódmy. Dobra, to jest jedna struktura, więc mogę się ustawić tak. To będzie, słuchajcie, ósmy. Dobra, tutaj, słuchajcie, będzie, uwaga, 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 dziewiąty. Dobra, i tutaj, słuchajcie, to jest jedna struktura i to będzie dziesiąty. Dobra, słuchajcie, jest dziesiąty. Mało miejsca, ale dobra, dawaj 11. Dobra, ciach i ciach. O, przylagowało, ale żyjemy. 11, czyli teraz co? 12 robimy, tak? Dobra, ciach i ciach, jest 12. O, tu nie ma jak. Sorry, ale tu nie było jak zasave, nie, wszystkie były rozwalone. No to jakby to już nie do końca moja wina, co nie? Czyli co? To jest 12. Każdego teraz zlagowało. Ej, widzieliście? Każdego zlagowało. Biorę coraz więcej graczy, a co za tym idzie? No niestety, oni nie wiedzą, jakie mam wyzwanie, więc może być, słuchajcie, coraz ciężej, ale dobra. Tak czy inaczej, ciach i ciach. Dobra, pierwszy save, słuchajcie, jest tutaj zaliczony, no ale widzicie, już się robi tłok, nie? Już tutaj, w tym momencie, słuchajcie, robi się tłoczno. Dobra, dwa save'y. To co, teraz zrobimy sobie ciach i do boku mamy trzeci. Dobra, te klacze, słuchajcie, trzeba ich używać. A, tak czy inaczej, ciach I ciach, dobra, czwarty. Tutaj to się... O Jezu, oni się serio będą emotkować? Naprawdę? Serio? Yo. Dobra, piąty w takim razie, okej, niech się bawią, niech się chłopaki bawią, no trudno, słuchajcie, piąty. Teraz co, szósty, jeżeli się dobrze tutaj policzyło. Teraz będzie co, siódmy, czyli ciach i ciach, dobra, siódmy. Teraz, słuchajcie, zrobimy sobie ciach, ósmy, okej. Dobra, tutaj to jest jedna struktura, więc nie ma problemu akurat. Dobra, czyli ciach i ciach, dziewiąty. Tutaj też to będzie jedna struktura, więc będzie dziesiąty, słuchajcie. Tylko proszę, niech to w tym momencie wyjdzie. Dobra, jest dziesiąty. Tutaj to można sobie rozbić, bo ja mogę sobie zrobić tak. Okej, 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 czyli ciach i ciach, 11. No i tutaj, słuchajcie, ustalaliśmy. Mogę to zrobić z emotką skoku, czyli ciach, ciach, ciach. Okej, to tego nie zaliczam w ogóle. I co? To będzie w takim razie 12, słuchajcie. Kurczę, dobre pytanie. Chyba to jest 12. Albo źle policzyłem. To co? Będzie 13? No chyba tak. Kurczę, naprawdę. Ja się już gubię w tym liczeniu. O kurde. O kurde. Serio? To jest granie właśnie w tłoku, widzowie. Naprawdę szkoda tamtej gierki. My oczywiście się nie poddajemy, bo jesteśmy w Abra Team i wpisujemy kod Abra raz na tydzień w sklepie i wy też to zróbcie. A będziecie silniejszymi graczami. Natomiast mega szkoda, bo tam, no właśnie, gdyby mnie nie blokowali, słuchajcie, gdyby oni się nie klepali między sobą, to byśmy mieli jakiś na pewno bardzo fajny wynik, co nie? A teraz liczymy po prostu od zera. Ja cię kręcę, już ktoś nam odpadł, co nie? Patrzcie, liczymy sobie w takim razie 3, no i widzicie, a tam było z 15 i na pewno byłoby dużo więcej. Ja już tam czułem mega dobre flow, taką dobrą energię, że serio ciśniemy, nie poddajemy się, no nie? A tutaj co? To będzie piąty? No chyba piąty, jeżeli dobrze liczę. Kurczę, naprawdę szkoda. No ale dobra, przynajmniej ten licznik dość szybko, słuchajcie się... O, myślałem, że to czempion odpadł. Szybko się nalicza. To będzie siódmy. Kurczę, bo ja się zagaduję i potem, słuchajcie, nie wiem tak naprawdę, który to jest save, ale liczę, że siódmy. Liczę, że siódmy, liczę, że to jest ósmy w tym momencie. No i teraz, żeby, słuchajcie, nie zwarzywić, co nie? Czyli ciach i ciach, dziewiąty. Tu jest podwójna ściana, więc spokojnie. I to powinien być, słuchajcie, dziesiąty, czyli ciach i ciach. Dobra, jest dziesiąty. Na tej ścianie trzeba, uwaga, ciach i ciach, 11. Okej, dobra, tutaj trzeba ciach i ciach, poblokowaliśmy się. Chyba 12. Coś takiego w każdym razie. Tutaj ciach, ciach, ciach. Okej, dobra. Ten się nie liczy oczywiście, co nie? Dobra, ciach i ciach, 13. Tutaj, słuchajcie, znowu. Ciach, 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 ten się nie liczy. I co, to będzie 14? Chyba, słuchajcie, tak, to chyba jest 14 w tym momencie save. To prawdopodobnie jest 15. Uwaga, to prawdopodobnie jest 16. I to może być 17. Okej, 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 dobra, ciach. 18. Dobra. Dobra, 19. Pach, pach, pach. Okej. Nie zdążę się wczytać, więc bokiem. <gasps> Trzeba się nauczyć tego save'a i powtórzyć ten challenge.